Cześć, a w dzisiejszym odcinku omówimy sobie przyprawę do kawy i deserów Prymat. Jest to przyprawa klasyczna, którą ja osobiście wykorzystuję do różnego rodzaju właśnie deserów i napojów. Między innymi jest to właśnie kawa, tak jak zresztą tutaj widzicie. Ja generalnie lubię sobie zrobić taką kawę z ekspresu i wtedy właśnie dodaję sobie taką przyprawę do takiej kawy. Taka przyprawa na pewno nieco bardziej wzbogaca smak kawy, ale również doskonale właśnie nadaje się do różnego rodzaju deserów. Można sobie na przykład przy pomocy takiej przyprawy nieco właśnie osypać na przykład sernik czy jakieś tam inne kremowe ciasta. Można również właśnie wykorzystać taką przyprawę do naleśników, do placków czy innych właśnie deserów. Fajnie się to wszystko komponuje. Ja sobie również lubię taką przyprawę od czasu do czasu dodać na przykład do mleka. Ja sobie lubię właśnie czasami taką szklaneczkę mleka wypić, no i wtedy sobie właśnie osypać taką przyprawą to mleko i spokojnie sobie je wypić. Jeżeli chodzi o istotne aspekty tej przyprawy, jak sami widzicie, tutaj już jest ona przeze mnie otworzona, natomiast zaraz Wam jeszcze pokażę, jak to wygląda w środku i omówię nieco smak i zapach tej przyprawy. Natomiast zanim o tym, no to sprawdźmy sobie jeszcze nieco opakowanie. No i tutaj macie generalnie pokazane różne ciekawe przepisy, z których można skorzystać. Macie również gramaturę 20 gram, ma właśnie takie opakowanie, taka można powiedzieć saszetka, której cena generalnie to około 3 zł, a zatem mniej więcej w tych okolicach powinniście znaleźć taką przyprawę do kawy i deserów Prymat w sklepie. Jeżeli chodzi o wartość energetyczną, wartość odżywczą, no to tutaj jeżeli chodzi o wartość odżywczą w 100 gramach, no to jak sami widzicie, jest to 311 kalorii, tłuszczu 1,5 grama, węglowodanów sporo, bo 57 gram, dalej mamy również białko 3,1 grama, no i sól 0,06 grama. No i tutaj jeżeli chodzi właśnie o sam smak i zapach tego produktu, no to przede wszystkim warto zwrócić uwagę na składniki, ponieważ tutaj już też mamy pewną odpowiedź, jeżeli chodzi o smak tego produktu, ponieważ jak sami widzicie, mamy tutaj cynamon aż 51% i to zresztą dość intensywnie wyczuwa się właśnie w tej przyprawie. Właśnie ten cynamon, taki zapach cynamonu dość intensywnie właśnie można wyczuć. Jeżeli chodzi o inne składniki, mamy tutaj również cukier brązowy, mamy również imbir, kardamon, goździk, wanilię, tak? A zatem tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o składniki. Tutaj są też wymienione składniki, które może zawierać ten produkt. No i jest tutaj właśnie między innymi mowa o zbożach zawierających gluten, jaja, mleko czy soję, gorczycę, seler, orzeszki ziemne i sezam. A zatem tak wygląda to opakowanie. Natomiast jak to wygląda w środku, ja może tutaj nieco bardziej to otworzę, żebyście widzieli, jak to wygląda w środku. Jak sami widzicie, wygląda to mniej więcej w następujący sposób, tak? Wygląda to w taki sposób. To dość właśnie, jak sami widzicie, mocno przypomina cynamon, natomiast oczywiście nie smakuje to identycznie jak sam cynamon. To generalnie ma taki posmaczek cynamonu, ale też wyczuwa się właśnie inne składniki, o których zresztą wspomniałem wcześniej. A zatem bardzo dobre w smaku, myślę, że doskonale nadające się do różnego rodzaju właśnie deserów czy napojów. A zatem jeżeli chodzi o zapach, tutaj intensywnie właśnie ten cynamon się wyczuwa. Jeżeli chodzi o smak, no to jak najbardziej na tak mogę Wam z czystym sumieniem polecić ten produkt, gdybyście po prostu zastanawiali się, jaką przyprawę do kawy i deserów kupić, no to tutaj przyprawa do kawy i deserów Prymat jest, myślę, doskonałym wyborem. Produkt sam w sobie oceniam na 9,5 na 10. Myślę, że warto z niego skorzystać. A tymczasem to by było na tyle, jeżeli chodzi właśnie o tę przyprawę. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.